Dzień dobry. Dziś przygotujemy pierś z kurczaka w cieście naleśnikowym. Najpierw zacznijmy od ciasta naleśnikowego. Mam już tutaj w misce półtora szklanki mąki pszennej babuni, ale może być tortowa. Szklankę jedną mleka, jedno jajko. Będziemy potrzebować jedną łyżeczkę soli, jedną łyżeczkę pieprzu oraz jedną łyżeczkę papryki słodkiej i koper. Może być też pietruszka. Teraz najpierw zaczniemy od wlania mleka. Od razu do tej mąki. Wbijamy całe jajko. Dajemy koper. Łyżeczkę pieprzu, łyżeczkę soli oraz jedną łyżeczkę papryki słodkiej. Ja już tutaj mam trzepaczkę. Można mikserem. I to wszystko mieszamy. Jeżeli mamy więcej piersi z kurczaka, no to robimy podwójną porcję. Ja zaraz pokażę, ile będę miała piersi z kurczaka. I to musi być takie gęste właśnie. Już ciasto naleśnikowe mamy gotowe i odstawiamy sobie na chwilę. Teraz mam na tą porcję właśnie, co robiłam ciasta naleśnikowego, to mam 550 gram piersi z kurczaka. Już pokroiłam sobie tak jak na kotlety, czy można sobie jeszcze mniejsze. Już osuszona, oczyszczona. Teraz tylko najpierw przyprawimy.
Włożę na deskę, ale najpierw jeszcze, zanim przyprawimy, troszeczkę delikatnie rozbijemy. Delikatnie, nie tak jak na kotlety, że musi być całe rozbite. Teraz tłuczek i delikatnie rozbijam. I teraz potrzebne mi będą przyprawy curry i czosnek. I posypuję curry. Żeby to wszystko było tak i czosnek. I teraz czosnek tak samo. Tak wklepujemy. I zostawiamy tak na chwilkę, na jakieś 5 minut. Zostawiłam, teraz bierzemy nasze ciasto naleśnikowe i wrzucamy naszą pierś do tej miski, do tego ciasta. Tak, żeby całe było pokryte. Teraz tą pierś razem w tym cieście wkładamy do lodówki na 30 minut. Już mam teraz przygotowaną patelnię. I teraz leję olej na oko, ale też widzicie, że nie dużo tego oleju.
I teraz musi się nam rozgrzać olej i wtedy będziemy kłaść nasz filet. I teraz już mamy rozgrzany olej i dajemy naszą pierś. Najlepiej sobie czymś tutaj wyciągnąć. Tyle wystarczy. I teraz smażymy, aż się zrumieni. Teraz odwracamy. Na drugą stronę. I tak robimy z każdym mięsem. Smażymy na złoty kolor. Już smażyłam naszą pierś. Jeszcze dałam na ręcznik papierowy, żeby troszkę odsączyć. Bardzo ładnie się prezentuje. Taki złoty kolor. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. I zapraszam do oglądania innych moich filmów. Zapraszam też do subskrypcji, do lajkowania i komentowania. I życzę smacznego.